Siemanko widzowie, z tej strony Bzyku. Zapraszam was na kolejny odcinek serii Minecraft Przetrwanie. Dzisiaj, po trochę długiej przerwie, wracam do was. I z dobrą nowiną, bo będę teraz nagrywać częściej niż raz na dwa miesiące. Nie wiem, jak mi się tam ułoży, ale na pewno częściej. Trochę sobie poogarniałem tutaj poza odcinkiem, jak na przykład zbudowałem krzyż i flagę Polski. No ale to tyle. A mam w planach pójść, pościnać liście nożyczkami. A potem zrobić tu taką piękny ogród i tu bym chciał zrobić stodołę, żeby hodować i mieć w każdej chwili dostęp do żarcia, którego mam małe zapasy. A jeszcze zapomniałbym powiedzieć, że bardzo wam dziękuję, że wbiliście w takim krótkim czasie tyle wyświetleń pod moim ostatnim shortem, którego wrzuciłem ostatnio. Wczoraj. No i tyle. To nie przedłużając, zaczynajmy. Auć. 4 serduszka, jak zawsze. Z tego co pamiętam, ostatnim razem, kiedy się wybierałem pościnać drewna, no to mnie napotkała niemiła niespodzianka związana z rozbójnikami. Ale mam nadzieję, że teraz to się nie powtórzy. A jeszcze drzewa będą łyse. Tutaj przed górą. Takie życie drzew. Niektóre drzewa idą na opał, a niektóre będą łyse. Tylko jeszcze sobie zjem, bo myślę, że będę tutaj dużo HP dostawał, spadając. I też dawno nie grałem w Minecrafta, no więc jakby co, to przepraszam za niezdarność. Bo odkąd nie nagrywałem, to właśnie do dzisiaj nie grałem. Więc sorry, ale muszę wejść w wprawę. Pościnamy sobie trochę liści. A to są w ogóle jakie liście? Liście dębowe, liście dębowe i sadzonka dębu. Dobra. Tutaj jeszcze są jakieś liście.
Zachodzi... Nie, no to już noc, a dopiero co zacząłem nagrywać. Co za Minecraft wredny. Dobra, myślę, że tyle staków liści mi wystarczy. I idziemy spać. Żeby nam się tu creepery nie pojawiły. No więc... No halo, już jest noc. No idź spać. O, w końcu poszłem spać na moim wielkim łóżeczku. I teraz lecimy zrobić nasz ogródek. A, jeszcze miałem zebrać ziemię. Czyli to mam łopatę tu? Nie, muszę iść po łopatę. Wracamy. Wracamy po łopatę, żeby wydobyć trochę ziemi. A wezmę tą i tą. Zobaczymy. Zobaczymy, ile mi się ziemi uda wydobyć. Z takiego, no trochę małego obszaru. Chociaż, bo też nie chcę tych pięknych krajobrazów niszczyć, no więc po trochu będę tutaj wybierał tej ziemi z góry. Hopa, hopa, hopa. No i co, no. A jeszcze piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie jakieś nowe gry. Ja ogólnie nie mam pomysłów, a Minecraft widzę, że trochę, no, słabiej chodzi, no. Niż BMG Drive lub coś tego typu. Więc piszcie w komentarzach, jakie chcecie gry. A ja za ten czas sobie przełożę łopatę. No i tyle, no. Drzewo lewitujące. Takich rzeczy jeszcze nie grali na tym świecie. Były te żwiry lewitujące, ale drzew to jeszcze nie. A, i jeszcze jeżeli chcecie kolejną dawkę building hacków, to też napiszcie lub polajkujcie, to wtedy będę wiedzieć, że chcecie. No to nagram.
Bo mam kilka pomysłów, które już testowałem. Dobra. Tyle ziemi myślę, że wystarczy. Teraz się zabieramy. Chyba że jakieś kwiatki jeszcze by pozbierać. Są tu jakiekolwiek kwiatki? Auć. Znowu auć. Bo byle, żeby nie zginąć. Bo mam mega mało HP. A! Będzie beka, kiedy zginę sam od siebie. Jest, tu są jakieś tu kwiatki. Dobra, na tamtej polanie są jakieś kwiatki. Na czym jeszcze są kwiatki jakieś? No i tam są jakieś maki. Auć. Dobra, paproć może... Aha, bo paproć nie wylatuje. Też fajnie. Też fajnie wiedzieć. O, ale liany to sobie wezmę. Opa, pościnamy liany. To sobie tutaj trochę lian pościnamy, żeby nasz ogród był jeszcze bardziej ładniejszy. I myślę, że możemy... Czekaj. O, trawę, no. Trawę to nożyczkami się ścina. To myślę, że za chwilę będziemy mogli już iść. Jeszcze tylko paproć sobie weźmiemy. Gdzieś 3 paprotki. Dobra, możemy wracać. Opa. Czemu ja się musiałem tak wysoko wybudować? Mleczek. Dobra, ziemią się będę podbudowywać. O, ale moje skillowe parkury jeszcze są na poziomie legit. Za chwilę będziemy. Już widzę mój krzyż. Czyli, że jesteśmy blisko. Hoppa. Hop. O, dobra. Bardzo fajnie. I tylko teraz po kamyczkach przejść do domku i udekorować i zrobić w ogóle nasz ogródek, bo nawet nie mam go. <laughs> Więc szybko wchodzimy. Dzień dobry, owieczko.
Opa. Po co ja wchodziłem, nie wiem. I te... A nie, tak, muszę wejść. To kill. Ale ja nie mam kilofa. Bo mi się skończył. To taka mała lipa. A to dobra, będzie o jeden wyżej. Ja myślałem, żeby tutaj zrobić, tutaj, tutaj zrobić. O kurde, no czemu znowu oni? Czemu? Czekajcie, tylko pójdę po tarczę. Znowu ci. Ja tylko pójdę po tarczę i się będę z nimi klepać. Ale zawał serca normalnie. No idźcie tam, idźcie. Ja muszę coś tu zjeść, bo ja z nimi to nie wytrzymam. Kiedy zawsze chcę nagrać spokojny odcinek o robieniu czegoś spokojnego, no to zawsze ktoś musi mi popsuć. No zawsze, nie no zawsze. Po prostu zawsze. Opa, jeszcze sztabka i mamy. Teraz pytanie, czy umiem się jeszcze tak dobrze klepać jak wtedy. Mam tarczę, więc oni mi nic, na pewno nic nie zrobią. A jak już, no to odbije się ode mnie. A masz, a masz. Opa. A masz, a masz, a masz. O, dobra, bardzo dobrze. Dobra, jeden leży. Teraz na innych trzeba popolować. Zapolować. Chyba że się już zdespełnili, o. Tu są, no, tu są te gagatki. Chodź, chodź. No strzelaj, strzelaj. A spadł? No, o kurde. No. Strzelaj. No, no strzelaj, strzelaj. Strzelaj. Strzelaj, no dawaj, strzelaj, kurde. Ile on ma HP? Dobra, ten tu, o, kuszę sobie wezmę. Tylko że teraz nie mogę wyjść, kurde. O, pięknie. Też tylko wyjść i będzie fajnie.
O, parkury jeszcze mnie nie zawiodły. Teraz gdzie jest ten drugi? Jeszcze chyba ostatni. Ostatni. Halo? Halo, jest tu ktoś? O, tam. Tam poszedł. Chodź, chodź. Zawsze ten mnie zabijał, więc zobaczymy, czy też tak będzie tym razem. Ale wtedy to ja nie miałem tarczy, a teraz tarczą to jestem praktycznie, że nieśmiertelny. Opa, no dawaj, strzelaj, strzelaj. Jej. Kolejny efekt Bad Omen. Fajnie. No i znowu pić mleko, żeby mi to przeszło. Chyba że będę 2 godziny na świecie, no to wtedy to samo mi przejdzie, ale... Okej, jest. I już słońce zachodzi, no. Nawet słońce nie da się nacieszyć dniem, a już idzie. Ja znowu muszę iść spać. Hopa. Tylko wejść. Nie zginąć. Wejść do łóżka i nie zginąć, to też jest ważne. A, i sobie powieszę. Już dwa mam. O, W, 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 W. No i pięknie, pięknie, ładnie wygląda, pięknie. I z tego wszystkiego zdobyłem kuszę. Nawet nie tak zniszczoną. Sobie odłożę ją. Bardzo mnie to cieszy i teraz sobie zaczniemy budować nasz ogródek. Wykładając na początku ziemię. To tutaj myślę, że będzie początek. Gdzieś tak, żeby to ładnie wyglądało, tak naturalnie. Chociaż to nie będzie naturalne. Tutaj w tej wyrwie zrobimy mój ogródek. Ewentualnie on będzie się jeszcze przenosił tu. Tutaj, dobra. I będzie ok.
Będzie git. Tutaj jeszcze tak. Mam jeszcze ostatni stack, żeby zapełnić tą dziurkę. Hopa. Mi najlepiej wychodzi takie budowanie o takiego węża. Tak jakby. Snake IO. No i nasz ogródek prawie że skończony. Tylko teraz mam jeszcze 18 bloków, więc tutaj można trochę dopracować. Tutaj coś tam porobić. 12. Tak, tak, tak. Tu jeszcze damy jedno. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie. Pięknie, pięknie. Teraz jeszcze damy, żeby nam się sobie tu drzewko rosło. Trochę zieleni. Niech będzie. Tutaj jeszcze trochę trawy, paproci. Tutaj będzie jakaś paproć. Tu, tu, tam. Mleczyk i mak. To mleczyk tu damy, a maki tu będą rosły dwa. I jeszcze mogę zrobić takie drzewko. Tak jakby drzewko. Raz, dwa. No, takie są te buje, czy jak to tam się nazywa. No i piękny ogródek. Tutaj nam za chwilę drzewko wyrośnie. Trochę drzewko przestawię tu. No, pięknie, bardzo ładnie. No, więc chyba będziemy kończyć. To do zobaczonka, widzowie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapeczki w górze. Pa, pa!